Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem słodkie jest moje jarzmo, a brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Rozpoczął się czas wakacji, czas wypoczynku. Przede wszystkim w czasie wakacji najwięcej radości mają dzieci po zakończonym roku pracy, kiedy mogą wyjeżdżać poza rodzinę, kiedy mogą, nie chodząc do szkoły, wędrować, odpoczywać. Ale także i ludzie dorośli wiele mogą skorzystać, kiedy jest czas wakacji, po to, żeby przynajmniej uświadomić sobie, że człowiek nie jest powołany tylko i wyłącznie do ciągłej pracy. Potrzeba nam pomyśleć również i o tym, że jesteśmy zaproszeni, aby był czas wytchnienia, wypoczynku. Ale ten czas wypoczynku wiąże się także z relacją w odniesieniu do Pana Boga. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Trud życia. Nie możemy tylko i wyłącznie zajmować się pracą. Często obrazowo przedstawia się człowieka pracującego, który ma głowę skłonioną w dół, nie patrzy w górę, a trzeba tego oderwania, by spojrzeć w górę, by uświadomić sobie, że nie tylko praca jest najważniejsza, ale ważny jest również i wypoczynek. Przyjdźcie utrudzeni, obciążeni wielorokimi problemami. Ja was pokrzepię.
Ale znajdujemy także i to dalsze odniesienie, o którym słyszeliśmy, kiedy Pan Jezus mówi: ja was pokrzepię, ukoję, ale także nakłada na nas dodatkowy ciężar. Weźcie moje jarzmo na siebie, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. To znaczy, że Bóg nie zwalnia nas mimo wakacji, odpoczynku, by kształtować relację duchową. Tak jak możemy odpuścić sobie pracę, tak nie możemy odpuszczać tej relacji kształtowania duchowego, ponieważ i na wakacjach, może w szczególny sposób jeszcze bardziej poprzez piękno przyrody, poprzez obserwację możemy podziwiać Boga Stwórcę, ale także w tym czasie odpoczynku jest chwila na refleksję, by podjąć modlitwę, żeby przynajmniej w niedzielę święto uczestniczyć we mszy świętej. O to powinni zadbać rodzice względem swoich dzieci i sami nie powinni o tym zapominać. Pan Jezus mówi: weźcie moje jarzmo na siebie. To jarzmo jest słodkie wtedy, kiedy jest podejmowane z taką rozwagą, że życie duchowe powinno ciągle być w nas pogłębiane i rozwijane. Nie możemy tylko i wyłącznie zaprzestać do uczestnictwa w niedzielnej mszy świętej, a kiedy wychodzimy poza drzwi kościoła, już nas więcej to życie nie obchodzi. Tak często jesteśmy zmęczeni. Z czego wynika to zmęczenie? To tempo życia, tempo pracy. A to owo tempo dla niektórych wręcz jest zabójcze duchowo, dlatego że brak miejsca dla Pana Boga. Przecież jeżeli Pan Bóg nie będzie na właściwym miejscu, to nic w naszym życiu nie będzie na właściwym miejscu. Dlatego potrzeba, aby Pan Bóg był na pierwszym miejscu, a wtedy i te relacje, nasze odniesienia do pracy, do wypoczynku, do spotkania z drugim człowiekiem będą miały sens i będą na właściwym miejscu. Często uskarżamy się, zwłaszcza w dobie XXI wieku, że brakuje nam czasu na modlitwę, że brakuje także i pewnego sensu, celu w życiu. Właśnie to jest wtórne, ten cel życia, sens jest wtedy jasny, kiedy na pierwszym miejscu w życiu człowieka jest Pan Bóg. I możemy to porównać często do człowieka, który wkłada wiele wysiłku, rąbiąc drzewo, ale tępą siekierą, zdenerwowany, że ta praca nie idzie, zmęczony, ale wystarczy tylko tę siekierę naostrzyć. Wystarczy również wzmocnić ten wymiar duchowy, żeby to nasze życie nabrało sensu, smaku i wtedy człowiek najbardziej zmęczony powie, że to życie ma sens i w odpowiedniej hierarchii wartości będzie również pragnął, żeby także i odpocząć. W Chrystusie ludzkie życie zawsze znajdowało i znajduje pokój i ukojenie. Przypominał także o tym wielki święty, nasz rodak Jan Paweł II, że potrzeba, by w Chrystusie, któremu otwieramy drzwi naszego serca na oścież, człowiek odnalazł pokój i ukojenie. Nie jest to jakaś myśl nowa, ale wystarczy sięgnąć choćby do świętego Augustyna, który też mówił: stworzyłeś nas, Boże, i niespokojne jest serce nasze, dopóki nie spocznie w Tobie. Rzeczywiście serce człowieka będzie zawsze tęskniło za czymś wyższym, piękniejszym, co niekoniecznie wiąże się tylko i wyłącznie z tym, żeby mieć, żeby znaczyć, ale przede wszystkim, żeby mieć wartość duchową. Człowiek o wartości duchowej naprawdę może wiele dokonać w świecie, w którym żyje, przemieniać oblicze tego świata. I niejednokrotnie próbujemy zepchnąć to przemienianie oblicza na innych. Są rządzący, odpowiedzialni, którzy kierują naszymi losami, ale to przecież my, niczym ogniwo w łańcuchu, jesteśmy wprzągnięci w tę przemianę świata. I to zależy także od ciebie i ode mnie. Nawet jeżeli nie jesteśmy politykami, ale w wymiarze naszej pracy, naszej duchowości, ubogacania środowiska, w którym żyjemy, środowiska, które tworzymy, tę podstawową wspólnotę, jaką jest rodzina. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Niech towarzyszy nam również dzisiaj ta myśl, że Bóg nigdy o nas nie zapomina. To my zapominamy o Panu Bogu. Bóg pamięta i o naszej pracy, aby nam błogosławić, ale pamięta także i o tym naszym utrudzeniu, abyśmy mogli odpocząć. Niech ten czas rozpoczętych wakacji dla dzieci, młodzieży, ale także i dla osób dorosłych naznaczony będzie bliskością Pana Boga, Jego obecnością, abyśmy jako chrześcijanie mogli jeszcze więcej poświęcić tego czasu na modlitwę, życie sakramentalne, bliskość Boga poprzez przyrodę, piękno, które nas otacza. Amen. Złóżmy wspólnie wyznanie wiary. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego.